Cześć panowie, wiele osób zastanawia się, czy iluzje są mocne, dlatego stwierdziłem, że wam to pokażę. Ludzie twierdzą, że piętnaście procent obrażeń, które aktualnie mają iluzje, jest bardzo dużym, dużym buffem. Według mnie, to jest moja opinia, każdy ma prawo w razie czego po tym filmie wyrazić swoją własną opinię i sobie ją stworzyć, tak? Moja, ja już testowałem tą rzecz dawno temu, nawet kiedy ta iluzja miała dwadzieścia pięć procent i to było wtedy słabe, więc mają piętnaście procent, to już w ogóle według mnie to jest memy. E, według mnie iluzje są gorsze niż były kiedyś, chociażby dlatego, że dają doświadczenie, tak? Poza tym iluzje aktualnie są takim troszeczkę baitem. Wybierając iluzję prawdopodobnie strolujecie sobie gierkę i przegracie grę. Iluzja ma tylko według mnie prawo bytu przeciwko elfowi, kiedy grają K T G. E, plusami jeszcze iluzji trzeba pamiętać o tym, że jest to, że możecie jukować spele. Co mam na myśli? Na przykład jeżeli M K was rzuca bolta, to możecie tego bolta ominąć, rzucając sobie iluzję. Ale to są sytuacje, w których wyjdzie wam to, nie wiem, raz na dwadzieścia boltów, tak? Dużo łatwiej jest na przykład zjukować roota, bo po prostu dostajecie roota, Blade Master używa iluzji i wychodzi z tego roota z automatu, tak? Więc na elfa jeszcze iluzja jest grywalna, ale jeżeli gracie iluzję na Undeada, Orka w Mirrorze i Huma, no to prawdopodobnie dostaniecie wciry. Dobrze, zobaczmy sobie, jak to teraz będzie działało w praktyce. Mamy Blade Mastera na szóstym poziomie, mamy dwa wilki, jak widzicie. E, Blade Masterzy iluzje mają po dwa przedmioty z głównego Blade Mastera. I mamy F S-a, który wybrał wilki na drugim poziomie. Zobaczymy, kto będzie szybszy. Zobaczcie na to. To są wilki na drugim poziomie, nie na trzecim nawet. Patrzcie, ile szybsze były te, te wilki. Blade Master ma szósty poziom, trzeci poziom iluzji. I zobaczcie, jaka różnica jest. Dobrze, będzie teraz jeszcze drugie porównanie. Drugi test. Tym razem Blade Master też ma szósty poziom, ale F S ma wilki na trzecim poziomie. Widzicie, Blade Master ma też trzy razy kryta wybranego. Pamiętajcie, że Blade Master jeszcze ma trzy razy wybranego kryta, żeby te iluzje zdawały więcej obrażeń. Dobrze, zobaczmy, go! No wilkami chwilkę później zaatakowałem, ale nie ma problemu. Patrzcie i tak, ile szybsze są wilki, widzicie? Porównanie D P S-u wilków a Blade Mastera jest... Nie można tego porównywać. Są dużo, dużo szybsze. Pamiętajcie, że grając iluzję na Blade Masterze tracicie jego przeżywalność, czyli Windwalka. Windwalk wam bardzo często pozwala uciec z sytuacji, które mogą was dosłownie, no, zniszczyć, tak?
Dobra, więc teraz na szybko sobie jeszcze porównajmy tą iluzję albo powiedzmy sobie, czy warto, czy nie. Według mnie nie warto. Dlaczego? Iluzja kosztuje manę, czyli cały czas tej iluzji musimy używać do creepowania. Iluzja zadaje śmieszne obrażenia. Obrażenia, jakie zadaje iluzja na początku gry, to jest pięć sześć obrażeń, a momentami też cztery. Czyli rozrzut obrażeń, jakie macie iluzją, to jest od czterech do sześciu obrażeń. Równie dobrze możecie sobie wziąć peona do creepowania i będzie identyczny value. Znaczy peon troszkę wolniej autoatakuje, ale damage będzie miał identyczny. E, wilki natomiast kosztują tyle samo many co iluzja, zadają dwa razy większe na-, obrażenia na początku gry i są dwa. Jako że gracie iluzję, tracicie też całą mobilność na Blade Masterze. Tak, możecie skautować mapę iluzjami, ale to samo możecie robić Farseerem, kiedy gracie wilki. To samo możecie robić Blade Masterem, kiedy gramy Windwalka i czasem nawet zrobimy to trochę szybciej. Ale przede wszystkim, tak jak powiedziałem, to co tracimy, to jest mobilność. Czyli nawet jeżeli teraz ten Archmage tutaj nie będzie miał prawie H P, ja i tak nie będę mógł go zabić, bo go niczym nie dogonię. Normalnie miałbym Windwalka i bym go gonił, a mając iluzję nie jestem w stanie zrobić niczego. A pamiętajcie, że kiedy gramy iluzję, chcemy też zagrać kryta, bo iluzje zadają dodatkowe obrażenia z obrażeń krytycznych. Więc jeżeli tego nie zrobicie i zagracie iluzję plus Windwalka, to już w ogóle nie będziecie mieli many, żeby używać ani Windwalka, ani iluzji, bo po prostu, zobaczcie, Blade Master ma dwieście czterdzieści many. Na drugim levelu będzie miał prawdopodobnie dwieście pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt pięć. Nie pamiętam ile dokładnie, ale minimalnie więcej. To nie ma znaczenia. Więc tak jak powiedziałem, tracimy mobilność, nie jesteśmy w stanie gonić i dobijać jednostek przeciwnika. Kolejna sprawa jest taka, że tak naprawdę kiedy gracie iluzję i kryt-, obrażenia krytyczne, macie mniej obrażeń niż jakbyście zagrali Windwalka i obrażenia krytyczne. Musicie pamiętać o tym, że za każdym razem jak użyjecie Windwalka, macie gwarantowane dodatkowe obrażenia na ten moment, jak użyjecie, użyjecie swojego pierwszego autoataku na Windwalku. Więc macie większe obrażenia, macie większego bursta, w razie czego, gdy fokusujecie przeciwnika bohatera, albo kiedy fokusujecie mu jakąś jednostkę, bo też, też tak nieraz jest, że trzeba bić jedną jednostkę i szybko ją zabić, bo od tego zależy tak naprawdę początek tego, jak będzie wyglądała cała bitwa. Podsumowując, według mnie jedyne, co możemy zrobić, kiedy gramy iluzję i mamy teraz taką walkę, jak widzicie, ja mam, to jest uciekać i żałować tego, że zagraliście iluzję, bo okazuje się, że iluzja nie zadaje żadnych obrażeń, nie tankuje tych żadnych obrażeń, bo cały czas przeciwnik będzie nam je dispelował. Grając iluzję, nie gramy Windwalka, po raz kolejny o tym mówię, czyli nie jesteśmy w stanie creepjackować przeciwnika, czyli to, co robi przeciwnik, to jest cały czas na spokojnie sobie creepuje, nie bojąc się tego, nie martwiąc się tym, czy gdzieś biega tutaj w okolicy Blade Master, który zaraz dobije mi moje creepy. Albo ukradnie item, tak?
Ech, jak widzicie, tutaj kilka razy, kolejny raz dostały moje iluzje Dispela, ale to nie ma znaczenia, on mógłby ich równie dobrze nie, nie dispelować, bo nie zadają prawie w ogóle żadnych obrażeń. Jedyne, co możecie zrobić w takim wypadku, kiedy gracie Blade Mastera chociażby na Huma, to jest po prostu wpisać G G, pójść grać następną grę i już nigdy więcej nie wybierać iluzji. Nie mówię, że nigdy nie wygracie grając iluzji, ale na pewno będzie ciężej niż jakby był, jakbyście grali normalnego builda. To jest moja opinia. Oczekiwanie na wynik, klęska.